No hej, wymyśliłam sobie coś na kształt takiego keto placka, keto tortilli, keto naleśnika, ale nie mam mąki migdałowej, a w przepisach jest właśnie mąka migdałowa i powiem Wam, że ja ją miałam dzisiaj, powiem Wam, że miałam ją, powiem Wam, że miałam ją dzisiaj w ręku, będąc w Lidlu. I tak sobie pomyślałam, że nie będzie mi ona do niczego potrzebna. No i pierwszy przepis na keto tortillę to jest od razu mąka migdałowa, ale damy radę bez. Znaczy nie wiem, czy damy radę, ale spróbujemy. Wymieszałam sobie dwa jaja z żółtym serem starkowanym. Dałam tutaj, jak widać albo nie widać, koperek suszony. Troszkę soli, ale nie za dużo, bo sam ser jest, jak wiadomo, słony. I ja to wyleję po prostu na papier do pieczenia. I jestem ciekawa, czy coś z tego wyjdzie. Nie wiem, ale wyleję i jakoś to rozprowadzę. No ludzie różne rzeczy robią, więc myślę, że jajka z żółtym serem to powinno być dobre połączenie, żeby to scalić, no bo wszystko razem powinno się rozpuścić. Problem jest tylko w tym, czy to mi się odklei od papieru. Yy, no ale zobaczymy. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Uformowałam z tego no coś takiego na kształt tortilli, mniej lub bardziej okrągłego. Nawet całkiem, całkiem okrągłe mi to wyszło. Nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, ale bardzo bym chciała, bo yy, chwilowo mam przesyt sałatek do pracy i chciałabym yy, zrobić coś takiego właśnie plackowatego. Patrzcie. W ogóle jutro będę, będę kupowała yy, cukinię. O, czekajcie, czekajcie. O, no i kto mi to przecież cukinia, ta cukinia, tortilla, prawda? Dobra, i wkładam to do piekarnika z podpiekaniem, z funkcją podpiekania u góry. Czekajcie, czekajcie. A, puszczaj, puszczaj. Dobra. Okej. Okay. Odezwę się, jak to już się coś z tym zrobi. Ta smuga tutaj jest nie do umycia. To nasz ex-kolega Litwin załatwił nam czyściusieńki nowy piekarnik. Czy nowy jak nowy, ale był czyściusieńki. I tutaj piekł sobie jakiś placek i wlał do środka ciasto. W ogóle muszę go umyć. Moja kolej teraz w tym tygodniu, więc ja go będę myła. Ale jeszcze dzisiaj... Jezu, jaki brudny. Ale wiecie co, w rzeczywistości on aż taki brudny nie jest. Kamera kłamie. Dodaje mi tutaj. Dobra, odezwę się za chwilę. Zobaczymy, wyjdzie nam to, czy nie wyjdzie. Odklei się, czy nie. Właśnie wyszorowałam szafkę. Tutaj trzymamy wszystkie nasze środki czystości. Nie ma tego dużo, bo Laura podobnie jak ja używa bardzo dużo naturalnych rzeczy, więc dajemy radę Wodą z octem. Mm. Wiecie, jak to jest ciężko kupić ocet, taki prawdziwy procentowy, tylko jakiś tam winny jest, no to też jest winny. Czekajcie, znalazłam o, o taki i ten dopiero nam służy do czyszczenia z wodą, bo wszystkie inne to takie bardziej sałatkowe są. W tym próbowałam wygotować czajnik, nie ma takiej opcji. To znaczy wygotowałam, no co w końcu, płynnie, ale efektu nie przyniosło żadnego. Natomiast jak wygotowałam z tym, no to efekt już był. Ale przy okazji chcę Wam pokazać, jaki kupiłam ostatnio płyn do płukania. Być może gdzieś w sklepach z chemią niemiecką będziecie mogły kupić. W ogóle jak strasznie kolor przekłamuje, to jest... No ale mniejsza z tym. To jest Fernel. Wiecie, to jest takie budżetowe zastępstwo dla Lenora. Ja nawet nie wiem, czy to Kuśka Blada to ta sama firma nie robi. Kto to w ogóle robi? Próbuję tu podpatrzeć przez kamerę. Głupio się patrzy przez kamerę. Henkel. Więc ja nie wiem, czy to nie jest po prostu taka, jakby to powiedzieć, taka marketowa wersja Lenora? Nie wiem. Lenora albo może czegoś innego. W każdym bądź razie jest dużo tańszy, a zapachy ma przepiękne. I ja właśnie kupiłam ten o zapachu kojarzącym się z Malediwami. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. W każdym bądź razie przepięknie pachnie i naprawdę długo utrzymuje się ten zapach. No wiecie, to nie są perfumy, ale naprawdę, naprawdę spoko płyn. On kosztuje jakieś euro czterdzieści, coś takiego, euro siedemdziesiąt, w zależności gdzie go kupicie. A w promocji nawet po euro dwadzieścia, nie wiem po ile może być w Polsce, ale na pewno można go znaleźć w sklepie, a na pewno na Allegro. To jak jesteście zainteresowane, to ja polecam naprawdę. W ogóle jeszcze jak Ania przywoziła nam chemię niemiecką, to pytała właśnie, czy chcemy tańszy odpowiednik Lenora. Ona tak to chyba wtedy właśnie nazwała i przywiozła nam mnóstwo tych płynów i one wszystkie są fantastycznej jakości, także jakbyście nie słyszały, to Fernel, jeżeli jest w Polsce do zdobycia, to polecam serdecznie. No i patrzcie, coś takiego wyszło. O, i zobaczcie, to jest normalnie takie dosyć elastyczne. I będzie chyba, ale no chyba, że jak ser wyschnie, to może, znaczy wystygnie, chciałam powiedzieć, to może wyschnie i będzie twardy, nie wiem. Ja to dla bezpieczeństwa jeszcze przewrócę. O, widzicie? Przewracam sobie na drugą stronę i jest ok. Ani nie pęka, ani nic, więc jest sprężyste. Ja postaram się tutaj zrobić z tego tortillę, jak ostygnie, więc Wam pokażę, czy dało się zwinąć gdzieś za godzinkę, bo za godzinkę gdzieś będę robiła sobie obiad do pracy. Napcham tutaj wszelkiego zielonego, pomidorków i może I może to sardynki? Nie, chyba lepiej tuńczyka, wiecie, bo sardynki mają bardzo zdecydowany smak i ta tortilla raczej też będzie miała taki intensywny smak, więc żeby tego nie było, piętnaście grzybów w barszcz to damy tuńczyka. Dobra, odezwę się później. Ale ładna, nie? Ja wiem, że z tej strony nawet ładniejsza, ale w ostatniej chwili ją wyciągnęłam. Jeszcze, nie wiem, minuta dłużej i by była za brązowa. Ale fajowa. Tortilla jak się patrzy. Dwa jajka, nie wiem ile sera, ale to jest porcja. Jezus, będzie miało z tysiąc kalorii, jak nic. Ale samego tłuszczu. Tysiąc może nie, ale z sześćset, może osiemset razem. Tylko nie będę dawała już żadnego... Ma- Dobra, nie rozgaduję się, pokażę Wam później. Coś takiego mi wyszło. Okazało się, że mam jeszcze jednego kotleta, którego muszę zjeść, dlatego tutaj jest miks sałat, kotlet, no wiecie, wszelkie zielsko jakie było. I no nie może nie być jamonezu, chociaż troszkę do smaku. No i chwila prawdy. To się na pewno nie zwinie, ale chociaż... Nie, to się nie zwinie, ale chcę to złożyć, wiecie? Chcę to złożyć. O. O, nie, to jest całkiem elastyczne, zobaczcie. Nic tutaj nie pęka. Mam nadzieję, że widzicie. Ja to po prostu przekroję i włożę do pojemnika i będę to jadła nożem i widelcem. Na szczęście, wiecie, na... w kantynie, nie na kantynie, nie wiem, przejmuję to słownictwo. W kantynie. W kantynie jest mnóstwo talerzy, noży, widelców, więc można sobie wyjąć i zjeść. Ale słuchajcie, rękę tylko myję. To ma chyba z milion kalorii, ale ja się cieszę, bo to jest coś takiego, że jak zjem, to do wieczora mam święty spokój. A obiad mamy o kretyńskiej godzinie, czy obiad, no wiecie, najdłuższą przerwę mamy o godzinie dwunastej do dwunastej trzydzieści, więc e, trochę wcześniej, ale powiem Wam tak. To jest godzina, o której ja zawsze jestem najgłodniejsza i może to jest dobra godzina dla mnie, tak jakoś los mi e, zesłał taką godzinę, żebym wreszcie poczuła satysfakcję wtedy, kiedy najbardziej jej potrzebuję. Satysfakcję smakową. Także, czekajcie, wezmę tylko mój pojemniczek. Pojemniczek mam takiej wielkości. To mi to nie wejdzie, ale, ale przekroję na pół. Spróbuję to przekroić. Kurczę, może na trzy części. Czekajcie.
O, ogromne to będzie i ogromnie dużo kalorii to będzie miało. W sumie to już nie wiem, czy się cieszyć, czy nie. Chociaż wiecie, ja lubię jeść. Dobra, trzeba to będzie bez wątpienia przełożyć na talerz, bo tak to się nie da. W warunkach domowych to wiecie, wzięłabym w rękę i bym jadła, no ale tam nie wypada. Mhm. Jest tak, jak się daje tyle nadzienia do środka. No ale dobra. Okej, upchnęłam resztę <laughs> nadzienia na wierzch. Proszę mnie tutaj nie judge'ować. Jest upchnięte. Trochę kolanem dopchniemy, ale okej. Jest. Tak wygląda i na pewno będzie przepyszne. Ja już po pracy <laughs> i muszę Wam powiedzieć, że zrobiła się przecudowna pogoda. Wracałam teraz, samochód pokazywał mi chyba dwadzieścia sześć, miejscami dwadzieścia pięć, miejscami dwadzieścia sześć stopni i to jest moja ukochana temperatura. Jest już na tyle ciepło, że można chodzić na dowolnie krótkie rękawy i na tyle chłodno, że nie trzeba się gotować. Zobaczcie, dzisiaj byłam w Aldim i kupiłam, mi się wydaje, że teraz już wystarczy do tego wazonu, bo poprzednie gerberki no już dokonały żywota. Także teraz będę myła mój wazon i będę układała kwiaty. A w ogóle dzisiaj jest dzień kwiatowy. Do domu przybyły dwa kwiaty, ale to już nie sąsiadów, tylko moje. Bo bardzo chciałam mieć tutaj kwiata w kuchni. Niezależnie od tego, jak długo tu jeszcze będę mieszkać, to nie chcę, żeby tu było tak łyso i chciałam właśnie, żeby był tu kwiat zwisający w kuchni i taki sam chciałam, żeby był w łazience, to znaczy nie taki sam, tylko też zwisający. Uzgodniłam to z Laurą. Laura oczywiście była happy, że do naszej kwiatowej rodzinki dołączą kolejne. I słuchajcie, zrobię porządek, rozpakuję zakupy, bo kupiłam coś, coś wam pokażę. E, kupiłam coś, Boże! W ogóle jestem cała jednym wielkim oczekiwaniem. Pomyślcie dlaczego. Macie czas pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No jutro będzie już Przemek na miejscu. Wyjechali o godzinie czternastej dzisiaj, a dzisiaj jest piątek, także jutro w sobotę powinni być, mają czas. Pokazuję im nawigacja na ósmą rano, ale Przemek mówi, że jak będą na dwunastą to dobrze, bo no tam nie wlicza im się żaden postój, a wiadomo, że dwa tysiące kilometrów to jakiś postój trzeba będzie robić i to na pewno nie jeden, chociażby z tego powodu, że z dwoma pieskami jadą.
Ale co Wam chcę pokazać, co kupiłam w dzisiejszych moich zakupach takich jedzeniowych, bo wiecie, mąż przyjeżdża, więc będę gotować, a że mąż na super diecie trzustkowo-wątrobianej, więc będzie gotowany w warzywach indyk na okrągło. I do tego brokuły i ziemniaczki na parze, także to później. Ale pomyślałam sobie, że trzeba przecież przetestować te umowne kostki lodu kotkowe i kupiłam coś takiego, nie wiem co to jest. W każdym razie jest to mm, jakiś napój z Coca-Colą. Tu jest napisane no, Cola Orange, że tak powiem, no. Boże, ja naprawdę muszę tego niemieckiego się nauczyć, tylko jeszcze nie wiem jak. W każdym bądź razie jest to bez cukru i tak sobie wymyśliłam, że to będzie idealny napój do przetestowania <clears throat> z tymi kostkami. A ja za chwilę sobie robię szalotkę smażoną z boczkiem i z białym serem. To jest coś na zasadzie klusek z białym serem, tylko bez klusek. Wiecie, jak czyste keto, to czyste keto. Oh, w ogóle kupiłam jedną rzecz do testowania. Dzisiaj w Rossmannie kupiłam taniusieńki podkład, taki rozświetlający z Essence. On kosztuje cztery euro, niecałe nawet, bo trzy dziewięćdziesiąt pięć, więc myślę, że to jest w cenie naszych podkładów z Biedronki. One tak gdzieś koło dwunastu złotych kosztują, dwunastu, czternastu, już teraz nie wiem, bo już dawno nie oglądałam. W każdym razie, jak już Przemek pojedzie, to w przyszłym tygodniu bardzo chętnie przetestuję sobie z Wami taki podkład. Wydaje mi się, że buzia będzie się świeciła niesamowicie. To jest coś chyba takiego jak Charlotte Tilbury Flawless Filter, Hollywood Flawless Filter to się tak chyba nazywa. Więc ja zawsze chciałam to mieć. Domyślam się, że z eleganckiego matu nic nie będzie, ale słuchajcie, jest upał, jest lato. Znaczy ja wiem, że w Polsce tak średnio, chociaż niektórzy mówią, że to przesada i że jest upał. Zależy pewnie w którym miejscu Polski, więc jest upał, jest gorąco, wszyscy się pocimy, twarz też się poci, więc z mojego eleganckiego matu o godzinie dwunastej to i tak już nic nie ma, więc pozwolę sobie przetestować coś bardzo błyszczącego i Wy mi w tym będziecie towarzyszyli. Także, a właściwie to pewnie towarzyszyły, bo nie sądzę, żeby jakiegokolwiek pana zainteresował test podkładu. Wielokrotnie czytałam, czy to aby nie jest rozświetlacz w płynie, ale nie jest napisane foundation. Więc jak foundation, to będziemy pewnie w poniedziałek po południu testować ten foundation. Dobra. Idę sobie robić jeść, robię porządek w wazonie i widzimy się później, będę Wam pokazywać kwiaty. No i kochane moje, jestem cała w oczekiwaniu.
Dzisiaj będzie kąpanie, znaczy jak codziennie, będzie paznokciowanie, będzie maseczkowanie, bo chłop w dom, Bóg w dom. Nie? Co prawda tylko na jeden dzień i jedną noc. W sumie to prawie dwa, bo będzie koło dwunastej jutro, a samolot ma w niedzielę o dwudziestej, więc no w sumie półtora dnia ze sobą spędzimy. To i tak lepiej niż poprzednio. Dobra, odezwę się za chwilę. No muszę przyznać, że dwa bukiety gerberów to zdecydowanie lepiej niż jeden bukiet gerberów. No teraz to one mają wygląd. Bardzo mi się w ogóle strasznie mi przykro, że kamera przykłamuje. Tu one wychodzą takie róże czerwone w zasadzie. One są w takim pięknym amarancie. No ale nieważne. Każdy kolor kwiatków jest piękny. No Boże, no coś cudownego. Nie uważacie? Przepiękny jest. No ale to są te cięte kwiaty. A ja Wam zaraz pokażę, jakie kwiatki zagościły w łazience i... Znaczy, jaki kwiatek zagościł w łazience, a jaki kwiatek zagościł w kuchni. Dobra, idziemy, nie? Co tak będziemy tutaj siedzieć? Powiem Wam, że radują mnie te kwiatki. Przedstawiam Wam pierwszego. Nie pytajcie, jak się nazywa, bo nie mam bladego pojęcia. On jest naprawdę całkiem spory. Czekajcie. O, tak, żeby było bardziej naturalnie. O. Jesteście na samej górze. Jeżeli tam jest brudno na szafce, to przepraszam, ale ja tam jeszcze nigdy w życiu nie zaglądałam. <laughs> A Wy pewnie widzicie, oj, na pewno jest brudno. W każdym razie to jest, no tam jest ten, nazwa tego kwiatka. Do mnie to na jakiś bluszczyk wygląda, ale listki to ma w ogóle takie jak Benjamin czy coś, taki i takie, taka wariegacja troszeczkę mu się robi jasna, także nie wiem, ale, ale jest tam przepis na pranie na to, więc jeszcze doczytam. Najpierw chciałam postawić, żeby już cieszyło oko. Dajcie znać, czy Wam się podoba. W ogóle to z daleka to tak wygląda, o. Ale w ogóle tu nie ma takiej skali, bo ten kwiatek tutaj wygląda na bardzo, bardzo malutki. On wcale nie jest malutki, to jest całkiem konkretny kwiatek. No dobra, to chodźcie teraz do łazienki. Idziemy, idziemy. Tutaj wiecie, jest łazienka z oknem, więc to daje duże pole do popisu. Czekajcie, zapalę światło. Na razie tu postawiłam też tego kwiatka Plastikowego, to właściciele kupili tego kwiatka, ale on, wiecie, wygląda tu najlepiej. Nie wiem zresztą, czy nie wyglądałby lepiej. O, jeszcze tutaj. O, czekajcie, czekajcie. O matko. Starość nie radość. O, tutaj też by nieźle wyglądał, nie? Jak myślicie? No, a tu jest właśnie taki kwiateczek. To jest coś takiego z takimi małymi listeczkami. I tak sobie pomyślałam, że skoro a, tam jest napisane na nim, że on potrzebuje wilgoci, to wydaje mi się, że łazienka, w której co najmniej trzy osoby dziennie się kąpią i zaparowywują całość, to jest dobre miejsce dla takiego kwiatka. Oczywiście jeszcze kupię im doniczki, no bo na razie to tak stoją, jeden na talerzyku, drugi na miseczce, ale no same kwiatki dajcie znać, podobają się Wam? Ja kocham takie maleńkie listeczki, które będą się pięły teraz, mam nadzieję, w dół po tym piecu gazowym. W ogóle łazienkę posprzątałam przed chwilą. Wczoraj do połowy, dzisiaj dokończyłam. Także jeszcze tylko po kąpieli umyję szybę od kabiny, bo brodzik jest umyty, umyte są, jest obudowa brodzika, natomiast szybę jeszcze umyję sobie, jak się wykąpię, po prostu wytrę po sobie, bo szkoda mi było teraz, wiecie, szorować do suchego, a zaraz potem wchodzić pod prysznic i robić od początku nieporządek. Także dziewczyny moje ukochane, ja idę sobie malować paznokcie, idę nakładać odżywkę na włosy. I bardzo się już cieszę z tego, że jutro o tej porze też będziemy sobie z Przemkiem świętować tutaj. Budleja przed moimi oczami coraz bardziej fioletowa. Widzicie, coraz więcej jest tych fioletowych baziek. Mam nadzieję, że te wszystkie cuśki tutaj, końcóweczki, wszystkie rozkwitną i wszystkie będą fioletowe, bo czekam na te motyle. Intensywnie czekam na motyle, mam nadzieję, że już niedługo wszystkie przelecą, bo pojedyncze sztuki się już pojawiają. A budleja to krzew motyli, nie? Także czekam na motyle, czekam na Przemka, a z Wami widzę się już w następnym vlogu. Nie wiem, czy będzie vlog w poniedziałek, bo niedziela będzie dla mnie ciężkim znowu dniem, dniem pożegnań. No nie wiem, jak to będzie, ale no w każdym bądź razie do zobaczenia w najbliższej przyszłości. Jak nie w poniedziałek, to na pewno we wtorek. Buzieczki dziewczyny i do zobaczenia. Pa, pa. Chwila prawdy. Całą noc leżały, ale tutaj coś się dziwnego stało. Wydaje mi się, że z niektórych chyba wyciekłe, wyciekła woda. Poczekajcie. Próbuję to zdjąć, bo wiecie, to nie jest takie proste, bo silikon jest miękki, ale już ta pokrywka cała to tak niekoniecznie. I to tak, powiem wam, średnio idzie.
Nie, to, to mi się nie podoba, ten sposób otwier- ale dobra, otwiera się to najważniejsze. I co tutaj my mamy? No. A, bo jedne kotki są pełne, a drugie nie do końca. Ciekawe, czy im się, patrzcie, ciekawe, czy im się wąsy nie wyrwą przy wyciąganiu. O Jezu, oddaj wąsy. No wiecie co? Nie chcę wąsów puścić. No i o co teraz? Jak ja mam to zrobić? Jak ja mam to wyjąć? <laughs> Ale cyrk. Wiecie co? No wyrwę te wąsy. Moment, ja to na chwilę ocieplę wodą. Przelałam to od tamtej strony wodą. No, owszem, to puściło, ale patrzcie, wąsy nie chcą puścić. No i jak ja mam to teraz wyciągnąć? Co mnie po kocie bez wąsów? No kot bez wąsów. A nie, dobra. Patrzcie. <laughs> No i jest kot. Są wąsy. Czekajcie, zobaczymy, czy to przypadek, że wyszedł, czy jeszcze jeden. Wyciągniemy jednego kota. O matko, ale to nie jest praca taka hop siup i już jest. Eee. Sorry za odgłosy, ale... O, dobra. Poszło. Są dwa koty. Poczekajcie, teraz jeszcze wezmę tego Paulanersa. Mm. Paulaners. To równie dobrze może być jakikolwiek inny napój. Chodziło mi o to, miałam taką nadzieję, że to jest ciemne i że będzie widać, ale chyba nie, one to nie jest. Jest, dobra, jest ciemne. No tak sobie pomyślałam, że w ciemnym napoju będzie te koty widać, ale nie do końca chyba. Powiem Wam, że się tak zmachałam, yy, robiąc te porządki. No i takie P S wyszło, nie? P S do filmu. To jest coś, pamiętacie, opowiadałam Wam kiedyś o Mezomiksie, czyli to jest połączenie Mirindy i Coca-Coli. Hmm. To jest bardzo podobne błoto. Bardzo pyszne, bardzo niezdrowe, na pewno. Mm. Ale pyszne. Ja się tak zziajałam, że nie odmówię sobie tej trucizny na wieczór. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia pewnie we wtorek.